Zobacz, jak dorabiamy klucz na podstawie dostarczonego wzoru. Najpierw instalujemy klucz oryginalny, a następnie surowiec. Frezujemy kopię klucza według oryginału. Zamieniamy strony klucza, aby był docięty obustronnie. W komentarzu możesz napisać nam, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym materiale wideo. Demontujemy wycięty surowiec oraz klucz oryginalny. Ostatni etap to sprawdzenie, czy kopia klucza została wykonana właściwie. Dziękujemy za poświęcony czas.